Witajcie moi kochani, dzisiaj na kanale mamy takiego oto wariata, Mercedes Vario i będziemy tutaj robić różne wariacje blacharskie. Tutaj już zdemontowałem powiedzmy ten przedni pas. Nie było to łatwe zadanie, bo majster wcześniej nie robił takich Vario, a no powiedzmy to nie jest łatwe zadanie, trzeba powybijać jakieś kliny, bo to wszystko się trzyma jakoś tak dziwnie, ale to nieważne. Teraz tak, będziemy robić blacharkę w tej kabinie. Tu widzimy już o pognite piękne elementy. Druga strona widzicie podobnie. Tu już jakaś pianeczka była. Także widzicie jak to wygląda. Błotnik już tutaj jest zdemontowany. Też trzeba będzie coś zrobić. Zobaczymy, albo poszukamy, może są jakieś reparaturki tego, może kupimy jakiś nowy, albo inaczej to jakoś rozegramy. Podobnie o stopień, widzicie, że wszystko jest tu pożarte. Tu pożarte, o te tyły, tutaj mamy pianeczkę. Tutaj jeszcze przychodzi taka, nie chcę się teraz schylać, ale tu jest taka jakby boczna no, podpora i tam jest przyczepiona poduszka i to też jest wszystko powyłamywane. Także co, będziemy musieli tak zdemontować te wszystkie siedzenia, akumulatory powyciągać, żeby się do tego dostać. Tutaj będziemy robić też, powiedzmy, ten nie wiem jak to nazwać, błotniczek. Nawet mam taką reparaturkę, ale coś czuję, że wykorzystamy tylko te dolne elementy. O, i tutaj coś, bo ta reparaturka jakoś mi się za bardzo nie podoba. Tutaj widzimy drzwi, też troszeczkę pożarte. Trzeba będzie coś tutaj wymyślić. No i generalnie przejrzeć to tak, wiecie, poobstukać, obpukać. Jeszcze właściciel mnie prosi, żeby mu tutaj poogarniać troszeczkę tą pakę, bo też w niektórych miejscach jest gdzieś robaczywa, jakieś dziurki. Czekajcie, gdzie to jest? O, tu coś takiego. No jest dużo dziurek na tej pace. Także majster się bierze do roboty, demontuje jak najwięcej. I widzimy się później, jak to podemontuję wszystko. No, tu widzimy o pozapychane te, jak to się mówi, odpływy. No, także tak to wygląda. Co by wam tu jeszcze pokazać w tym pojeździe? O! Właśnie o. W pace takie tu poprzeżerane dziurki. Co to będzie, czy to będzie połatać? Tu w ogóle nie ma progu, widzę już. Także zapowiada się ciekawa przygoda. No i tak, kochani, demontuję kolejny błotniczek. Tu już widzimy piękna piankowa kula.
Elegancko. Także co? Demontieren. No i tak, kochani, tak to wygląda. Tutaj już poczyściłem troszeczkę tą rdzę. Trzeba będzie dobudować ten kawałek tutaj. Nazwijmy to blachy. Pierwsze co zrobimy, tu mamy dwa zgrzewiki. To trzeba będzie porozwiercać. Tutaj też idzie tak dziwnie. Na górze idą zgrzewy. Trzeba będzie też to porozwiercać. Tu trzeba będzie dobudować, widzicie, taki paseczek. No i od spodu niestety tutaj, gdzie idzie to, powiedzmy, wzmocnienie. I czekajcie, bo tutaj nic nie widać przez to słońce nieszczęsne. O, teraz widać. Widzimy, dół też jest zeżarty. I trzeba będzie coś tu wymyślić. Także majster się bierze. Telefon by mi wypadł, ale wszystko dobrze. I tak, kochani, powolutku sobie zaczynamy tutaj przygodę z tą naszą rdzą. Widzicie, powycinałem co było do wycięcia. Robiłem pousuwałem wszystkie zgrzewy otworowe. Tam leżą kawałki tych blach. A my sobie zaczniemy od przyczółka. O, coś takiego. Tak to sobie, widzicie, majster wymyślił. Tutaj musi być taki łuczek, mniej więcej jak oryginalny, bo tu przychodzi potem, wiecie, błotnik. No i żeby tak mniej więcej nam pasowało. Także co? Tak to by wyglądało. Teraz sobie delikatnie wytniemy ten kawałek zgnity. Usuniemy tutaj tą boczną ściankę. I zabierzemy się za dorabianie tego elementu. No i tak, po wycięciu blaszki z szablonu delikatnie tutaj zagiąłem na, no tak wiecie, mniej więcej, żeby nam ładnie pasowało do tej blachy. Tej blaszki naszej jest troszeczkę za dużo, tak powiedzmy pół centymetra, no, z każdej strony. Tutaj zagiąłem pod kątem 90 stopni. Widzicie, tu będzie spawane później, tylko jeszcze muszę tą dziurkę pospawać. Ale na razie to nie jest najważniejsze. Teraz mamy, widzicie, mniej więcej kształt naszej blachy i trzeba będzie, widzicie, to przetłoczenie. Postaramy się jakoś je tak tu zrobić, o. Niby nie trzeba, ale spróbujemy je, o, tak tutaj zrobić, jak było w oryginale, żeby troszeczkę było to sztywniejsze. No i oczywiście musimy ten narożnik zgiąć pod kątem 90 stopni w dół. O, tak jak z tym musi się zrównać. Musicie wybaczyć, majster tak nagrywa pierwszy filmik po dwutygodniowym urlopiku, ale robił dużo fajnych rzeczy i mam nadzieję, że niedługo się wam pochwalę. Ale to najpierw wiecie. Pierwsze co robimy, to przeżłobienie. No i tak, kochani, teraz spróbujemy to ładnie przeżłobić.
Nie wiem, czy pójdzie. Tak postaram się to tak mniej więcej, wiecie, na środku. No ale zobaczymy. Masz. Czekajcie. O, trzeba powłączać. Trzeba maszynę włączyć po długiej przerwie. Spróbujemy to. A nie w tą stronę. O. No i fajnie. Dokręcimy trochę. No i dobra, mamy takie przytłoczonko. Nawet to ładnie, ładnie w miarę wygląda. To tylko będę musiał trochę podklepać, ale... A nawet nie będę nic klepał, bo to z tyłu ich nie będzie strzelał. No i teraz widzimy, że ta blacha fajnie jest tutaj usztywniona. No, a teraz co zrobimy, to musimy ten delikatnie kawałek zagiąć pod kątem 90 stopni. To przygotuję inne te kamienie i widzimy się po przerwie. No dobra, kochani, teraz mam przygotowany zestaw do zaginania, nazwijmy to, półokrągłego. I próbujemy, czekajcie, żeby sprawdzamy sobie, to musi iść w tą stronę. Czyli delikatnie, o, sobie to spróbujemy od początku. No, podnosimy do góry. No, widzicie, powoli się nam zagina. Spróbujemy jeszcze raz. O, tu gdzie jest największy łuk.
No i dobra. I teraz trzeba ten narożniczek obkurczyć ciutkę. No, widzicie, łuki. Nazwijmy to łuki zewnętrzne trzeba obkurczyć, bo wiecie, blacha nam wchodzi do środka i dlatego nam to wszystko tak wygina. A łuki zewnętrzne, czyli takie, trzeba rozpęczyć. No. Już się nam ładnie wyprostowało, ale jeszcze nie ma 90 stopni. Także lecimy. Lecimy jeszcze raz. Dociskamy do krawędzi. I jeszcze raz. O, teraz będziemy mieli prawie 90 stopni. Tylko żeby palca nie wcięło. Czekajcie, bo tu ciutkę. A to się wyklepie młotkiem. No. I mamy prawie 90 stopni. I widzimy, ciutkę nam jak zwykle pofalowało. I teraz to spęczamy tu na tym. Ciach. No. I będzie. Będzie czy nie będzie? Tu jeszcze troszeczkę. Żeby było tak w miarę równo. No i dobra. Jest równo, w miarę 90 stopni. Idziemy mierzyć do naszego wariata. No i tak, moi kochani, tak to będzie wyglądało. O, widzicie? Tu już mamy przyłożone. Tu na dole będzie pospawane też. Czekajcie, bo tu nie mogę się, wiecie, przez te habazie wystające. To będzie zespawane. Widzicie, rancik troszeczkę zrobiłem dłuższy. Później go sobie obetniemy.
Ładnie wyrównamy. Chociaż wiecie, to jest stary Mercedes, tu nikt na to nie będzie patrzył, ale zawsze warto takie ranciki robić dłuższe, żeby potem sobie ładnie dociąć. To też się nam ładnie zgrywa, tylko tu trzeba będzie jeszcze od dołu, wiecie, troszeczkę się posiłować, o, młoteczkiem tam podklepać. Zresztą tu jest blacha nałożona jedna na drugą, widzicie, jakbyśmy to zrobili na styk, to powinno się nam ładnie, ładnie wyrównać. Także tak będzie pospawane. Tu do boku będzie, widzicie, otworowo. Zrobimy jeszcze jeden spaw otworowy tutaj, żeby to było w miarę mocne. No, także co? Pierwsza blaszka po urlopie w miarę nam wyszła. Zaraz to muszę przygotować. Tutaj widzicie, mamy oryginalny kawałek takiego cyputka, takiej blachy. Tu też będzie otworowo pospawane. Zaraz muszę, wiecie, tu zrobimy otworek. Te boki trzeba będzie pomalować farbą. Zabezpieczymy to miedzią i spawamy. Pierwsza blacha po godzinie <laughs> myślenia, no, została zrobiona. Teraz powinno to iść nam już z górki. Chociaż może nie. Zobaczymy. No i tak, moi kochani, mamy tutaj, widzicie, wszystko już pospawane. Tu zrobiłem taką delikatną zakładeczkę. Dół też, o, wyrównałem szlifierką, żeby było <laughs> równo. Pospawałem tą dziurkę, bo to była taka dziurka. Trzeba było to ładnie załatać. No i łatam teraz sobie, powiedzmy, czekajcie, niech sobie majster usiądzie. No i teraz widzicie, o, spawałem tutaj ten <laughs> czekajcie, niech się skupi telefon. No, tak to wygląda. Teraz tylko tu odmierzę sobie tak od palca i tutaj, wiecie, ładnie dotniemy do równego. To spawałem z takich kawałków, widzicie, blachy, także wygodnie się wtedy spawa. No i tak, kochani, mamy już tutaj ten przód prawie gotowy. Pomalowane pędzlem epoksydem na jedną warstwę. Tu widzicie, tak poszlifowałem delikatnie, nie do końca. Zresztą i tak jest tu malutka zakładeczka, także wiecie, tego się do końca nie szlifuje. Tak to wygląda. Tutaj widzicie, od góry też pospawane jest otworowo, bo tam od dołu... Czekajcie, jakaś... Może widać. O, widzicie, podorabiałem tutaj takie, no, takie wewnętrzne, nazwijmy to, wzmocnienie. Później sobie z tym wzmocnieniem polecimy dalej do dołu. O, tak, przez całe, powiedzmy, nadkole. Ale zanim do tego dojdziemy, to majster sobie wymyślił, że chyba zrobimy już przód na gotowo. Czyli musimy, moi kochani, zrobić... O, zanim się telefon rozładuje. Musimy zrobić ten błotnik. To jest oryginalny błotnik. Można takie kupić do tego Vario za około 500 zł, no, od sztuki. Ale podejrzewam, że one pasują jak gówno. Także postaramy się, może trochę zająć, ale postaramy się zrobić taki, o, kawałek. Widzicie, to jest zeżarte.
Ten dół. No i tutaj ten, powiedzmy, narożnik. No i tutaj trochę. Tutaj jest chyba, tak patrzę, to ta blacha jest zdrowa, może wystarczy tylko wyczyścić. No ale tu to trzeba ewidentnie wymienić, bo tu już jest dramat. Także co? Przygotujemy sobie arkusz blachy i pierwsze co? Trzeba będzie sobie ten łuczek odznaczyć, bo tą reparaturkę chyba zrobimy z dwóch części. Najpierw zrobię ten taki o łuczek, nie? Widzicie, on tutaj ma takie przetłoczenie, bo tu przychodzi plastik. Od dołu ma rancik. Tutaj już niewiele z niego zostało. I takie jakby uszy w paru miejscach, takie wystające uszy. I do tego się montuje wkręty tam do tej konstrukcji, którą żeśmy pospawali. Także co, majster przygotuje sobie wszystko i trzeba będzie chwilkę, wiecie, pomyśleć, przenieść ten wymiar, ten łuczek. On jest trochę tu zdewastowany, ale powiem wam szczerze, mam tutaj błotnik od strony pasażera i on jest w o wiele lepszym stanie i może z tego sobie przyniesiemy, widzicie? O, z tego sobie przyniesiemy wymiar. No dobra, kochani, odznaczyłem to sobie jednak od tego plastiku. No bo to przetłoczenie i ten cały łuk no, będzie najważniejszy dla tego plastiku, także nie będę się sugerował błotnikiem, tylko po prostu plastikiem. Także tak to będzie wyglądać. Teraz spróbujemy to ładnie wyciąć i no i żeby będzie coś z tym zrobić. No i dobra, moi kochani, mamy tutaj już przygotowane naszą blachę i teraz majster musi się zastanowić, czy najpierw zrobić to takie przetłoczenie, ten schodek tu, pierwszą linię, czy najpierw zrobić no, 90-stopniowe zagięcie tej dolnej linii, żeby potem to w maszynę, wiecie, weszło i jedno drugiego nie blokowało. Także ja chwilkę pomyślę i widzimy się przy maszynie. Nie ma co się szarpać. I teraz tak, jak to będzie szło na linii, też żeby nie spieprzyć tego, to jest najważniejsze. Jak to będzie szło na linii, to tamto będzie ciut wyżej i powinno być dobrze. No nic. Próbujemy. Próbujemy. Gdzie to? No.
No i dobra. Mamy takie przytłoczonko. No dobra, jako tako to wygląda. Teraz zrobiłem sobie tutaj linię od środka, bo musimy to zagiąć na tym dystansie 90 stopni. I teraz tak, tutaj w tym rejonie przychodzi nam ten plastik. Także gdybym zrobił to trochę no, za długie, to plastik by haczył. Także majster będzie troszeczkę inteligentniejszy niż niemiecki engineer i zrobi to ciutkę węższe, ze 2-3 mm. I wtedy plastik nam ładnie dojdzie, a ten plastik jest, wiecie, podatny na delikatne tam odkształcenia, czyli będzie go można zawsze tam docisnąć. Także to robimy węższe. I zaraz zobaczymy, czy nam wyjdzie. Tylko najpierw muszę zmienić kamyki. A, kurwa, już majster. Jeszcze raz. No dobra, powoli już się nam kształtuje. Rancik. I jeszcze raz. Widzimy, jak się wykrzywia. Zacznę to rozpęczyć.
No dobra, jeszcze jeden. Czekajcie, tu jeszcze można ciutkę rozpęczyć. Trzeba ciutkę użyć siły. I widzimy ładnie. O, formujemy 90 stopni. No, prawie, prawie gotowe. Tylko widzimy, znowu trzeba rozpęczyć. Tu. Trzeba delikatnie w paru miejscach, bo jakby w jednym miejscu tak skakać po tym, to by się zaraz rozerwała blacha. No i dobra, kochani, tak to wyszło. To przetłoczenie tak się, powiedzmy, w miarę tutaj zgrywa z tą linią plastiku. Teraz tylko najgorszym będzie wyzwaniem wspawać to w ten błotnik. Tak żeby, wiecie, to później ładnie nam pasowało na błotniku, no bo teraz to sobie można tam przyłożyć, a chodzi o to, żeby to ładnie wyglądało na błotniku. Nic, chwilkę pomyślimy i spawamy.
No dobra, kochani, tak to wstępnie wygląda po przyłożeniu tego plastiku. O, powiedzmy, tak by to wyglądało. Tylko teraz majster musi, wiecie, to delikatnie przyciąć, ustawić. No i jakoś to ładnie wspawać. Tak, moi kochani, błotnik jest prawie przygotowany do spawania. Tu widzicie, zrobiłem felczyk. I teraz przyłożymy tą naszą blachę. Mam nadzieję, że dobrze to powycinałem. O, i tak to przyspawamy sobie na spokojnie. No i tak, kochani, przyłożyłem to do naszego pojazdu, do naszego plasticzka. Tak to w miarę ładnie wygląda. I teraz to delikatnie sobie spawam. No i tak, kochani, tu już mamy pospawany ten kawałek. Nawet w miarę ładnie to pasuje. O, a teraz musimy ten dolny dorobić. Widzicie, ten dolny jest tutaj zeżarty. I tu trzeba będzie też takie coś mniej więcej. Nie będę się szarpał z tym, bo to jednak, wiecie, schodzi czasowo. Trzeba będzie dorobić takie coś, żeby tak mniej więcej tu, o, jakoś tam to dopasować. No dobra, kochani, udało się wspawać o taki kawałek, żeśmy tutaj dorobili. I teraz został chyba najgorsze. To trzeba będzie wyciąć. Tutaj widzimy, są głębokie wżery. Także co najmniej dotąd trzeba będzie to wyciąć. Na szczęście ten kawałek jest tu zdrowy. Ale to wszystko tu trzeba będzie wyciąć i coś tam dorobić. No i dobra, majster wyciął to taką żaszką pneumatyczną. O. I teraz trzeba coś takiego ładnie dorobić. Tu widzimy, jakie zeżarte jest. No, także to trzeba, takie coś trzeba zrobić. Dobra, kochani, zrobiłem coś takiego. O. Mniej więcej to pasuje. Będę musiał to jakoś, wiecie, poprzecinać. Jak to idzie? Jakoś tak będzie spawane. Coś takiego. No i elegancko, kochani, pospawane to mamy. No, tak to wyszło. No, może być. No, powiem szczerze, że zeszło mi z tym błotnikiem ponad 3 godziny. Także niby parę blaszek, ale jednak jest trochę zabawy. I wiecie, to nie jest jakoś tam perfekcyjnie pospawane, bo to jakby jeszcze tak, wiecie, się bardziej postarał, bardziej się tu, wiecie, pobawił z tą blaszką, to by tak nie było, można powiedzieć, śladu. Ale i tak jest dobrze, zresztą i tak tutaj przyjdzie delikatnie, wiecie, szpachelka, także nie ma co się szarpać. Także tak, ten błotnik byśmy mieli zrobiony. No, tak to wyszło. Pokażę wam drugą stronę. Jak zazwyczaj wygląda druga strona w takich błotnikach. O, patrzcie. Tu było spawane, kawałek widzicie na styk leciałem. Tu była nasza zakładeczka. Widzimy tam od spodu są przetopy i tu z zewnątrz też są Przetopy. Także tu można by się nawet pokusić i troszeczkę bardziej tą zewnętrzną stronę poszlifować, ale ja tego nie robię. Zawsze tam ciutkę zostawiam tego. No bo wiadomo, przyjdzie szpachla i to przykryje. Tu też musiałem pospawać w paru miejscach, widzicie? To jest wszystko takie, no, jakby to powiedzieć, spawy. Bo tu była dziurka taka dość duża i musiałem to załatać. I teraz będę musiał, widzicie, o, te delikatne pałeczki, to wszystko trzeba będzie pousuwać. Tak samo tu. Było spawane tak mniej więcej na styk. Tu jest na styk spawany. O, i tu widzicie, przy narożniczku te pałeczki trzeba będzie pousuwać elegancko. I tu delikatnie, wiecie, liźniemy szczotą drucianą i tu trzeba będzie później epoksydem wszystko z pędzla ładnie pomalować, żeby tu wszędzie on tu nam wlazł w te szczeliny i ładnie uszczelnił. Także co? Te drzwi już, znaczy drzwi, ten błotnik mam już prawie gotowy. Zostało jeszcze tutaj o takie prostowanie tego, ale tu już nie będę nic spawał, tylko to trzeba będzie ładnie poprostować, bo tu przychodzą te, no te takie dwie śruby. I jeszcze zostałoby mi do dospawania. Widzicie? Tu przychodzą od boku takie trzy, nazwijmy to uszy. I te uszy też powinienem dospawać, ale już mi się dzisiaj nie chce. Potem sobie wymierzymy otworki i to później pospawamy. Najgorsze mamy zrobione. Jeszcze tylko to poczyszczę tutaj, to gówno. I pomalujemy to epoksydem i będziemy mieli błotnik zrobiony. I przejdziemy sobie, moi kochani. Przejdziemy sobie, moi kochani, zaraz. To będziemy robić. O, to też widzicie, zgnilizna. To już sobie zrobimy ten cały kawałek. To trzeba będzie zrobić, bo jest pognite. Także jest jeszcze zabawy z tym pięknym pojazdem.